StudioPlotagon przedstawia serial Wilczykowie, odcinek 39. Paulina uderzy swoich rodziców. A prośbę do tego odcinka wysłał Wojtek Prusecki.
No cóż, minęło dużo czasu, odkąd głosy nie chciały współpracować z nami. Ale teraz już współpracują z nami. Do rzeczy, co mam teraz porobić, skoro są jeszcze wakacje. Chyba już wiem, co zrobię. Zamierzam uderzyć moich rodziców, tak tylko dla zabawy. To taki będzie malutki prank. No więc, zaczynajmy.
Kiedy Paulina zeszła na dół do salonu.
Rany, ale miałem wspaniały dzień, 7 godzin mojej wspaniałej pracy upłyną znakomicie. Skoro już wróciłem do domu, to pójdę się zdrzemnąć na 3 godziny i wtedy zrobię wszystkim coś do jedzenia.
Cześć tato, jak tam w pracy?
Cześć kochanie, u mnie było wspaniałe, dziękuję, że o to mnie pytasz.
Drobiazg. Do rzeczy, mam coś dla ciebie.
Serio, no to mi pokaż. Ała, to bolało Paulina, czemu to zrobiłaś?
Niespodzianka.
Paulina, to nie była niespodzianka, a raczej uderzaczka. Przecież wiesz, że jestem twoim ojcem, a córki nie mogą traktować swoich ojców coś takiego. Nie rób mi tego więcej, jasne.
Dobrze tato, nie będę.
No zwariuję kiedyś. Co to miała być za niespodzianka? Uderzeniem mnie w twarz. Bez sensu, normalnie bez sensu. Lepiej pójdę się zdrzemnąć, zanim spotka mnie coś najgorszego.
Tymczasem u Barbary.
Gdzie położyłam mój portfel? Mam nadzieję, że pamiętam, gdzie to odłożyłam. Muszę go poszukać gdzieś w tej kuchni.
Mamo, a co ty tu robisz w kuchni?
Właśnie szukam mojego portfela. A czego szukasz, kochanie?
Nic, nic, tylko chcę ci coś pokazać.
A co chcesz mi pokazać, Paulina?
To.
Auć. Paulina, dlaczego to zrobiłaś? Przecież wiesz, że to bardzo boli.
Niespodzianka, mamo.
Paulina, to wcale nie była fajna niespodzianka, lecz boląca dzianka. Wiesz przecież, że nie możesz uderzać nikomu w policzek, a szczególnie przy twojej siostrze, którą ją uderzyłeś kilka miesięcy temu. A teraz wychodź z kuchni i daj mi trochę spokoju. Jestem zdruzgotana twoim zachowaniem.
Dobrze mamo, tak zrobię.
Oj, z tą Pauliną jeszcze z nią porozmawiam. Ale jeszcze nie teraz. A teraz pójdę poszukać portfela, zanim przepadnie na zawsze.
Godzinę później.
Paulina, jestem bardzo niezadowolona z twoim zachowaniem. Twój ojciec powiedział do mnie, że uderzyłaś go niepotrzebnie i mnie też niepotrzebnie mnie uderzyłaś. Powiedz mi, dlaczego to zrobiłaś.
Ponieważ pomyślałam sobie, że zamierzam kogoś uderzyć na opamiętanie się lub na pobudkę. Więc zdecydowałam, że trochę was uderzę tak dla zabawy, dla pranku.
Paulina, bardzo dobrze, że opowiedziałaś mi całą prawdę. Ale to nie znaczy, że musisz nas uderzyć dla zabawy. Wiesz, że to nie jest zabawne i możesz przez to wpaść w kłopoty.
Zrobiłaś to niepotrzebnie.
No wiem, bardzo cię przepraszam, mamo, za to, co zrobiłam. Mam nadzieję, że mi wybaczysz.
Oczywiście, że ci wybaczam. Ale nie rób tego więcej, rozumiemy się.
Tak, mamo, rozumiemy się.
Dobrze, tym razem nie dostajesz kary. Mam nadzieję, że to czegoś cię nauczy. A teraz idę do kuchni i zrobię podwieczorek dla wszystkim. Możesz iść do swego pokoju i coś porobić. Zawołam cię, kiedy będzie gotowe.
Dobrze, mamo.
Koniec odcinka 39. W następnym odcinku kuzyni przyjeżdżają na noc do Wilczykowskich, a Paulina tego nie zaakceptuje.